Hej! Czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji, kiedy chcieliście umówić się do lekarza, ale najbliższy termin wypadał za 243 dni? A co gorsza, nie wiedzieliście, jaki to dzień tygodnia? W tym filmiku dowiecie się, jak to obliczyć w ekspresowym tempie. Funkcja, którą chcieliśmy Wam przybliżyć, to modulo, czyli operacja, która zwraca resztę z dzielenia przez siebie dwóch liczb. Omówimy to dokładniej początkowo na kilku prostych przykładach. Funkcję modulo możemy zapisać na parę sposobów. Pierwsze wyrażenie ukazuje zaznaczone na czerwono dwie liczby i znak plusa z zieloną trójką między nimi. Ten zapis oznacza tyle, że chcemy początkowo dodać do siebie dwie liczby, a następnie podzielić tę sumę przez liczbę w indeksie dolnym. 8 podzielone przez 3 daje nam 2, z resztą 2, a z racji tego, że funkcja modulo zwraca właśnie resztę, to wynik wynosi dokładnie 2. Pokażemy jeszcze jeden przykład. W tym przypadku w pierwszej kolejności sumujemy 4 i 12, a następnie dzielimy przez 5. 16 dzielone na 5 daje wynik 3 i resztę 1, dlatego modulo tych liczb wynosi 1. Znak dodawania możemy zastąpić w tej funkcji również mnożeniem. Wówczas liczby zaznaczone na czerwono musimy ze sobą najpierw pomnożyć, a następnie wynik podzielić przez fioletową liczbę znajdującą się tuż obok znaku mnożenia. W tym przypadku iloczyn trójki i czwórki daje 12, co podzielone przez 5 jest równe 2 z resztą 2. I właśnie ta druga dwójka jest wynikiem funkcji modulo. Tutaj jeszcze jeden przykład. Iloczyn piątki i szóstki wynosi 30, a reszta z dzielenia tej liczby przez 11 to 8. Wynikiem modulo może być również 0, który oznacza po prostu, że liczby dzielą się bez reszty. Tak jak w tym przypadku wynik dzielenia 52 przez 26 wynosi 2 i reszta 0, więc wynik modulo to właśnie 0. W tym przypadku wynik też wynosi 0 i warto tutaj jeszcze zaznaczyć, że modulo nie można pomylić z wynikiem dzielenia i są to zazwyczaj zupełnie inne liczby. Teraz wrócimy do naszego przykładu z początku filmiku. Załóżmy, że w środę w rejestracji w przychodni dowiadujemy się, że najbliższy wolny termin wizyty wypada za dokładnie 243 dni. Żeby obliczyć, jaki będzie to dzień tygodnia, możemy skorzystać właśnie z funkcji modulo. Na początku oznaczyliśmy dni tygodnia, przypisując im kolejno liczby całkowite od 0 do 6. Niedziela jest siódmym dniem tygodnia, ale ze względu na to, że reszta z dzielenia siódemki przez 7 wynosi 0, to taki właśnie numer został niedzieli przypisany.
Najpierw dodajemy do siebie 243 i 3, z racji, że jest środa, czyli trzeci dzień tygodnia, i sumę dzielimy na 7. Możemy uprościć sobie to wyrażenie do 36 modulo 7, ze względu na to, że łatwo jesteśmy w stanie zauważyć, że 210 podzieli się bez reszty na 7, a reszta z dzielenia 36 na 7 da nam 1. Wynik mówi nam, że nasza wizyta może się odbyć w pierwszy dzień tygodnia, czyli w poniedziałek. Analogicznie obliczyć możemy inne przypadki, np. jaki dzień wypadnie 32 dni po czwartku lub 74 dni po wtorku. Mamy nadzieję, że teraz funkcja modulo nie będzie kryła przed Wami żadnych tajemnic. Po więcej matematycznych ciekawostek zapraszamy serdecznie na kierunek matematyka na Gdańskiej Polibudzie.